Dlaczego rzeczy dzieją się w taki sposób, a nie inny? Na przykład możemy zapytać, znam tą osobę, która była dobra przez całe swoje życie. Nigdy nie zrobiła nic złego. Ciężko pracowała i poświęcała się, ale zmarła w mękach z powodu straszliwego raka. Co zrobiła, by zasłużyć sobie na taki straszny ból? Można powiedzieć, no cóż, może w przeszłym życiu zrobiła coś okropnego i płaci za to w tym życiu. To popularne wyjaśnienie tego, jak działa karma, ale to tylko spekulacja. Dlaczego mamy takie problemy, jakie mamy? Dlaczego odczuwamy żal, ból, rozpacz, smutek i udrękę? Jeśli spełniasz dobre uczynki, otrzymasz dobry rezultat. Jeśli popełniasz złe uczynki, otrzymasz zły rezultat. Ale ludzie nie są pewni, jak to interpretować. Mogliby powiedzieć, no cóż, znam kogoś, kto jest naprawdę zły, oszukuje, kłamie i kradnie, a jednak jest bardzo bogaty, żyje w pięknym domu, ma wszystko, czego zapragnie, a jednak jest gangsterem. I teraz, gdyby prawo karmy było prawdziwe, dobre działania przynoszą dobre rezultaty, a złe działania wywołują złe skutki, to dlaczego nie cierpi? Dlaczego ma te wszystkie wspaniałe rzeczy i nie zanosi się na to, by go złapano? Wydaje się, że uzyskuje dobre rezultaty ze złych działań, prawda? Moglibyście myśleć, że ponieważ ma wielki samochód, piękny dom i wiele pieniędzy, to w jakiś sposób jest szczęśliwą osobą. Ale gdybyście byli złodziejem albo zabójcą, zdalibyście sobie sprawę, że rezultatem karmy są wspomnienia tego, co zrobiliście. Nawet gdybyście mieli piękny dom i wspaniałe rzeczy, mielibyście wspomnienia tego, w jaki sposób do tego doszliście, ilu ludzi wykorzystaliście, okłamaliście i tak dalej. Czy myślicie, że będziecie się czuli bardzo szczęśliwi, siedząc w waszym eleganckim salonie? Pomyślcie o tym, co muszą robić przestępcy. Muszą cały czas pić, brać środki uspokajające, zakładać alarmy, trzymać wielkie szczekające psy i zatrudniać ochroniarzy. Gdziekolwiek idą, muszą być incognito i przemykać się. Zastanówcie się nad swoim własnym doświadczeniem. Jeśli kłamiecie albo plotkujecie o kimś, albo weźmiecie jakiś drobiazg, czy kiedy będziecie siedzieć sami w ciszy, czy to sprawia, że czujecie się dobrze sami ze sobą?
A może jest to coś, o czym nawet nie chcecie wiedzieć, o czym chcielibyście zapomnieć. Powinniśmy mieć na uwadze, że pamiętamy wszystko, co robimy. Jeśli robimy złe rzeczy, wtedy mamy złe wspomnienia. Jeśli robimy dobre rzeczy, mamy dobre wspomnienia. To proste. Jeśli robicie dobre rzeczy, jeśli jesteście dobrzy i hojni i siedzicie sami w domu, pojawiają się wspomnienia, właśnie komuś pomogłem, zrobiłem coś dobrego. To, co się pojawia, jest uczuciem szczęścia. To uczucie szczęścia pomaga w życiu. Jest pewnego rodzaju radość, uniesienie, które przychodzi z refleksji nad dobrymi uczynkami, które spełniliście. To jest rodzaj kammy, który możecie sobie udowodnić, nie poprzez wiarę w to, co wam mówię, ale poprzez obserwowanie i refleksję nad tym, jak działa w waszym własnym życiu. Zatem to, czego jesteście świadomi właśnie teraz, to karma. Możecie właśnie teraz być świadkami rezultatów waszego dotychczasowego życia, waszego pomieszania, szczęścia, wątpliwości, lęków i pragnień. Przychodzą stąd, że się urodziliście, z wykonania szczególnych działań, jak również z uwarunkowań przez nasze społeczeństwo, by wierzyć, akceptować albo lękać się zgodnie z jego wartościami. Narodowość, mody panujące w danym czasie, edukacja. One wszystkie mają ogromny wpływ na umysł. I złudzenia naszych czasów mogą nas przytłoczyć. Jesteśmy skłonni do wszelkiego rodzaju poświęceń i kompromisów, by być akceptowanymi i wpasować się. Nasze umysły są bardzo uwarunkowane przez nasze otoczenie. I ponieważ jesteśmy tak uwikłani w uwarunkowania, które wtłoczono w nasze umysły, już dłużej tak naprawdę nie znamy naszych umysłów. Zapomnieliśmy ostateczną rzeczywistość, która leży poza uwarunkowaniami. Straciliśmy kontakt z nieuwarunkowanym. Jeżeli żyjecie bardziej uważnie, bardziej odpowiedzialnie, z większą dobrocią, będziecie odczuwać szczęście. To jest karmiczny skutek. Być może wciąż będą się przydarzały negatywne rzeczy. To nie znaczy, że uciekniecie od bólu i choroby i tak dalej. Ale nie musicie stwarzać żalu, rozpaczy i udręki w swoim umyśle. Jeżeli żyjecie mądrze, możecie się powstrzymać od pochwycenia w uwarunkowania, które sprowadzają te nieszczęsne stany umysłu. Wasze ciało, narodziwszy się, nieuchronnie musi zbierać karmiczne rezultaty, takie jak starość, chorobę i śmierć. Ale kiedy to rozumiecie i nie poszukujecie już dłużej swojej identyfikacji w ciele, wtedy nie oczekujecie, że będzie inaczej. Jesteście w pokoju ze zmienną naturą i karmicznymi uwarunkowaniami ludzkiego ciała.
Nie wymagacie, by było inaczej. Dajecie sobie z tym radę.